Kolejne auto dołącza do naszej oferty. Jest to saab dziewięć trzy z dwa tysiące siódmego roku produkcji. W dwa tysiące ósmym został zarejestrowany. Saab wyposażony jest w silnik benzynowy o pojemności jeden osiem, mocy stu dwudziestu dwóch koni mechanicznych, połączony z manualną skrzynią biegów. Saab do tej pory przejechał sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy kilometrów i jest to przebieg w stu procentach potwierdzony. Więcej na temat aktualnej oferty znajdziecie w opisie poniżej tej prezentacji.